dziewiętnastego marca, pierwszy filmik w tym sezonie. Dużo się nie zmieniło od jesieni. Tyle, że jest to wszystko z deczka wyczyszczone. A, dzisiaj udało się w końcu coś zrobić. Jest to pierwszy dzień takiej prawdziwej wiosny. Było dziewiętnaście stopni. Tutaj ładnie poharatałem wszystkie e, truskaweczki i poziomki. Zrobiłem tunel dla truskawek, aby jedne były odrobinę szybciej. Agrowłóknina, nie, agrotkanina, nie, to jest agrowłóknina, agrowłóknina wiosenna. Zobaczymy, czy da sobie radę z tymi naszymi wiatrami. Te truskawki ładnie wyglądają, ale w nich jest pesz. Docelowo i tak stąd zniknął, także jakoś sobie poradzimy. Na razie nie widać, żeby się ruszały borówki. Nie tnę ich, one tutaj mają nieciekawie. Tam jest obornik kurzony. Na razie wszędzie są pączki, ale jeszcze nic nie rozkwita. Tutaj posadziłem ciętą ee, porzeczkę i tam też. Zobaczymy, czy puszczą korzonki. Agrest też ma pączusie. Zobaczymy, co tam z niego ciekawego wyrośnie. Przyroda się budzi powoli. Będę dobudowywał tutaj, aż dotąd gdzieś, e, kawałek z folii, żeby mieć drugą szklarnię. Na tak naprawdę docelową szklarnię to mam tam okna, ale no to jeszcze trochę czasu. Miało być bez kopania, ale nie wytrzymałem presji. Obornik kurzy wleciał <laughs> i już jest przekopany. Niechaj się rozkłada. Mm, śliwodiwa. Tak pocięte drzewka. Słabo pocięte. Wszystkie poskracane po prostu. Zobaczymy, co to z tego będzie. Trochę tam podsyłałem w internecie i właśnie tak radzili nie ciąć mocno, bo te drzewka są bardzo młode. Jedyna co to ta śliwka mocno tutaj. Za rok ją ciachnę. Wszystkie te na dole i zostawię tą górę. No jeszcze tutaj dwa przewodniki, a bardziej wilki u góry zostały do skrócenia. No zobaczymy, co będzie potem. A, kora też leży, ale przyjedzie jej dużo, dużo więcej. O, leżaczek stoi. Właśnie. Tam to trzeba podejść. Obornik kurzy na miskancie. Może w końcu miskant będzie olbrzymi, a nie tylko mały. To na dzisiaj trochę porządziła. Pszczółki już latają, przynajmniej jedną widziałem. Krokusiki piękne. Wychodzi bardzo dużo tulipanów. Tam następne krokusiki. Tutaj też są tulipany, przebiśniegi. No, tam do góry też już wiosnę powoli czuć.
Tutaj będzie też szerzej. Żona ładnie wyczyściła. Naturalizowaliśmy o, przyrosty cebulkowe z tych wszystkich tulipanów, które tam były. Widać, jak ładnie wychodzą. I tutaj tak samo. Tutaj nowe truskawki. Sporo ich. Pigwowce mają bardzo tych, <laughs> dużo tych przyrostów z dołu. I chyba to wszystko muszę poprzycinać. Nikt mi za bardzo nie powiedział, jak mam ciąć te pigwowce. Eee, to była... To był chyba pożyczko agrest. Coś takiego. Tak wygląda. Maliny to są dwuletnie, dlatego krzewy, czy e, kijki zostawione, a te pościnane. Dobrze się strzałki wszędzie leżą. A, no właśnie. Tutaj jest <clears throat> nowe poletko, przynajmniej wyrównane. Tam dziura wykopana, będzie ziemianeczka, ale później trzeba jeszcze studnię porządnie wykopać na te trzydzieści metrów, tak jak to się, e, jak, tak jak to powinno wyglądać. Przygotowane grządki. Tutaj na dole jeszcze nic nie jest posiane. Tutaj mamy groszek na pierwszej. Czosnek. No, teraz go widać. Trochę go przymroziło. Są żółte końcówki. Także widać, że tutaj naprawdę musi być zimno, że aż czosnek albo słaba odmiana. Nie mam pojęcia. Tutaj mam już wysiane marchewkę yy, i, i, i pietruszkę. Tu jest drugi czosnek. Ten ma grubsze te pędy, ale też przymrożone. A tu jest marchewka na przemian z cebulą dymką. Okej, kompostownik. Słabo jest to przerobione. To co lepsze już powybierałem, a to wszystko nadaje się jeszcze do, do przerobienia. A tutaj sypiemy w drugi. Zobaczymy, co tam dalej będzie. Już się trochę rozjechał. No dobra, idziemy do szklarni. To będzie koniec. Zrobiłem w końcu jakoś tam porządnie w miarę to odwodnienie, bo co roku mi to latało wszystko. Tutaj się też za wiele nie dzieje. Ale pomimo, że na dworze jest teraz z jedenaście dwanaście stopni. No, słabo tu widać.
Tu mamy dwadzieścia dwa osiem. Od poprzedniego roku sałata stoi. Cebulka. Tutaj mamy e, kapusty. Trochę wyciągnięte. Truskawki jeszcze do wydania. A tu kwiaty jakieś Klaudyna sobie zrobiła. Boby. Już nawet widać, jak jeden się wyciąga, ale tylko jeden. E, to są kapusty pekińskie, pory. Tu jest koperek wsiany. I tam też są kapusty pekińskie, takie malutkie jeszcze. Także zaczynamy ten sezon. Ciepło. Zobaczymy, jak będzie dalej.